Siemanko, z tej strony Robson z kanału Face Sounds Familiar by Robert. Na tym kanale wcielam się w postacie ze świata muzyki, z Polski, jak i z zagranicy. Oraz ich parodiuję. Dzisiaj będzie Quebonafide i piosenka Candy. Z dedykacją dla mojej bratowej, która mnie prosiła o tą piosenkę, więc dzisiaj tą piosenkę zaśpiewam. Zapraszam wszystkich na mój kanał oraz Instagrama, którego macie w opisie. I zapraszam też do subskrybowania z dzwoneczkiem, wtedy będziecie na bieżąco. Miło też będzie, jak zostawicie łapkę w górę, jakiś miły komentarz. To zmotywuje mnie do dalszej pracy. A teraz zaczynamy.
Ona wybacza moje wady, wybacza błędy, rozumie moje dziaby i złote zęby. Odbijam zwykłych typów w nich, gdy chcę polatać z nią, z moją malutką Candy. Mam od niej plakat z blow, bo tylko ona zna mój ulubiony film. I kuma dobrze mój popierdolony styl. Jestem wolny tylko z nią, wolny tylko z nią, jestem wolny tylko z nią, wolny tylko z nią. Skarbie, jesteś mi potrzebna, gdy nie mam się do kogo odezwać, gdy cały ten fame mnie przerasta i było nieraz tak, już chciałem się chlastać. A wtedy ty wybaczasz moje wady, wybaczasz błędy, rozumiesz moje dziaby i złote zęby. Odbijam ten zepsuty świat, gdy idę tędy z tobą, z moją malutką Candy, którą mam zawsze obok, bo tylko ona wie, w którą stronę chcę iść. I tylko ona zna mój ulubiony hit. Jestem wolny tylko z nią, wolny tylko z nią, jestem wolny tylko z nią, jestem wolny tylko z nią. Skarbie, jesteś mi potrzebna, gdy nie ma się do kogo odezwać, gdy cały ten fame mnie przerasta i było je raz tak, już chciałem się chlastać. A wtedy ty wybaczasz moje wady, wybaczasz błędy, rozumiesz moje dziaby i złote zęby. Odbijam tych zepsutych typów, gdy idę tędy z tobą, z moją malutką Candy, mam od niej plakat z blow. I mogę czytać cię jak ulubioną książkę, jak jesteś obok, wiem, że wszystko będzie dobrze.
Jestem wolny tylko z nią. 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 Skarbie, jesteś mi potrzebna, gdy wiesz, wszystko mi działa na nerwy, gdy cały ten świat mnie przerasta i było nieraz tak, już było nieraz tak. I wtedy ty wybaczasz moje wady, wybaczasz błędy, rozumiesz moje sprawy i koisz nerwy. Odbijam ten zepsuty świat, gdy idę tędy z tobą, z tobą, z tobą.